Cześć, witajcie na moim kanale. Po malutkiej przerwie wracam z zdrapkami. Nie za dużo, za 21 zł. Mam słonika, lotka z numerem 127. Wow, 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 zdrapki, zdrapka, jeszcze jej nie drapałem, czyli tak można powiedzieć, że moja premiera na moim kanale tej zdrapki. Nie drapałem jeszcze tej zdrapki z numerem 15. I co my tu szukamy? Liczb i symbolu wow. Ale wow nic nie mnoży, tylko wygrana. Aha. Dobra, wszystko wiem. 10, 20, 30, 50, 70, no tako. No i dawno nie drapana krzyżówka XXL z numerem 17. Na razie tu nic się nie utworzyło, w bonusie jedna literka tylko, więc cienko na razie tu, ale zobaczymy. Cały zabiegany ostatnio. Drapiemy, godzina 16, po nawet 16 dzisiaj. Wtorek, nie, środa dzisiaj, środa. No to szukamy tego słonika lub dwóch słoników, nie? I mamy słonika. Dobry początek, bo mamy słonika. No i słonik nam da złotóweczkę. Tak, no jakby inaczej. Ale jest. Jest słonik, dobry początek, złotówka jest. Wszystko jest, wszystko gro. <laughs> I dobra. No to poszukamy sobie teraz tych liczb i tego znaku, symbolu. Wow. Pierwszy raz drapię tą zdrapkę. Nigdy jeszcze nie drapałem. 47. Słonik już był, czyli dał szczęście na początek. Może tu będzie też coś, jak dał szczęście. 46, 49, 19, 18, 46, 47, 19, 18 i 55. No to tak obok siebie dwie liczby. <clears throat> No to zobaczymy, co my to mamy. 24, 23 też obok siebie, ale akurat tych nie mam. 58, 12, 32, 41, 14, 25, 35, 34 też obok siebie, ale to nie te. 36, nie mam trzydziestek. 28, nie mam dwudziestek. 11, 21, a tu jest 51. I ostatnia szansa. Mamy 48, a ja mam 46, 47. Ach, było blisko. 13, 52, 39 i ostatnia szansa. No to już wiemy, że nic nie ma. 26. Można powiedzieć, że taką premierę mam zaliczoną tej zdrapki. CP, nic się nie udało wygrać. Na razie tylko słonik. Może coś da krzyżówka, a może nie. Zobaczymy. Literka A. W bonusie mamy A, dobra. I zaczynamy od razu pierwszym słowem. Raj. O, N jakby padło, już by się wróciło. A. Zobaczymy. Już dawno nie drapałem tej zdrapki. No ogólnie już cały tydzień nie drapałem teraz. No, cały tydzień, dzisiaj środa. Ostatnio chyba w czwartek, tydzień temu. No ale niestety trzeba przystopować. <clears throat> Dzisiaj tak sobie zaszalałem za te 21 zł, ale ogólnie to jak już będę drapał, to gdzieś za 10 zł góra. Bo drogi sport, drogi sport, panie. Drogi sport, pan. Jak to by mówił, to mówi Księżula, o. Nie wiem, oglądacie? <laughs> Z gościu wymiata totalnie, kebabowiec. Razem z Wojkiem. Kto by nie oglądał chyba. Wszyscy. <clears throat> A, i co? I tu się nic nie utworzyło.
Literka F, jak to bywa w krzyżówkach. Pierwszej F to ja nie mam. Kurczę, takie tutaj to światło kiepskie F. No ale już drapię po 16, więc się robi już ciemno. A było dzisiaj rano bialutko, ale oczywiście od czego? I wylatuje mi słowa, wyleciało mi. Nie, mróz był po prostu i szron, o. Drzewa oszronione. S. Fajnie to wygląda rano. Ale już się kończy pomału to ta zima. Zima. Kiedyś to były zimy. S. Dobrze. S. S, S. I trochę tego S tu było, ale nic tu nie wniosło. Tu będzie słowo. Ursus. S. Czy my gdzieś mamy jeszcze S? No tu jest jeszcze S. I to by było na tyle. Dajcie te N. Mamy D. A mamy literkę D. D. Jeśli bardzo chce te N, to nie będzie, nie? D. No trochę by tu wpadło już. Mało prawdopodobne, że będzie. Chociaż trzeba wierzyć do końca. D. Czy my mamy gdzieś w ostatniej D? Mamy D. Duma. Drugie słowo. Uhu. A tu jeszcze było U, widzicie? Przeoczył. No i co mamy? Literkę I. No i to tak. I. Mamy drugie słowo taksi. Została jeszcze jedna I. Czy będzie zwrocik?
<clears throat> Czy będzie zwrocik? To jest pytanie. Jest czekanie do końca. Będzie, nie będzie, będzie, nie będzie, może będzie, może nie będzie. I tak to jest. I literka N. No nie. O! No to chyba zabraknie tego właśnie słowa. No tak. Tu pojawiło się udo, no ale brakuje, brakuje, brakuje. Mowa, drugie. No i po dwa będą. Wszędzie będą po dwa. Czyli tylko zostanie nam, nic nam nie zostanie. Razy 2, 70, a my mamy co? YC. <clears throat> No trudno. Po powrocie do drapania zdrapek niestety krzyżówka się nie spisała. <clears throat> Wow, wow, zdrapka też się nie spisała. Pisała się tylko się spisał słoniczek. Mamy słonika za złotówkę, <laughs> czyli zera nie ma. Na 21 złotówka wygrana. Do równego rachunku 20 przerąbane. No nic. <clears throat> Premiera tak zwana już była tam kiedyś, kiedyś, het, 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 ale ja dopiero ją pierwszy raz drapałem. No nie udało się, no. Co zrobić? No i co? Widzimy się już następnym razem. Wyczekujcie filmu. Nie wiem, kiedy to będzie, ale myślę, że jutro może coś nagram jeszcze też. Zobaczę. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i łapki w poprzednich filmach. Zachęcam tutaj do łapek, komentarzy, subskrypcji. <clears throat> Planuję wejść w kuchnię, znowu jakiś odcinek nagrać z jakąś potrawą. Zobaczę. Może się uda. Może mi dzieci pomogą. Nagram odcinek z dziećmi, jak robimy jakąś potrawę. Zobaczymy. Dobra. Dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. I co? Dużo zdrowia. Do następnego. Cześć!